Musiałem niestety zmienić trochę ustawienia nagrywania, więc jakość może być lekko gorsza, bo Janów morduje mój procesor. Nagle zaczęło to wszystko działać tak, jak powinno. Jest tu coś schowane? Czy tu jest tylko sam Zulus będzie siedział? Nie, tylko pierdzielnik Zulusa tutaj. Także nic ciekawego. Nie wiem, czemu tak wygląda, że to się wszystko zawiesza. Ale wybiorę się już do... do cementowni. Tylko może zjem batonika, bo trochę mi kondycja spadła. Także w tej chwili nie wiem, czy to buczy coś w Stalkerze, czy to moi sąsiedzi dalej odkurzają. To jest kamień, czy co to jest? Jeszcze taki chamski sam model. No to ktoś się pruje. Tam, gdzie się dwóch pruje, tam trzeci zgarnia fanty. Ała! Ała. Zasrani bandyci. Także będzie pruło się czterech. Trzech. O Jezu. Matematyka trudna rzecz. No. Dobra, pogoda się zrestartowała. Czasami nie wiem, dlaczego tak działa, ale... No, po prostu się pogoda restartuje i jest inna, niż powinna być. Niż była w momencie zapisania. Aż kurde, no.
A no, no i dostałeś! Jezus Maria, kto mnie tak obił? To ten gówniak? Co za mędy? Jeszcze gra się wiesza, nie no. Po prostu super sobie dzień wybrałem. Być może wezmę tą kokainę i się wreszcie tam przebiegnę. No co za gówniaki głupie, no po prostu aż mnie dupa boli. Jak się tu z nimi ekspresowo rozprawić teraz. O, już prują, już. No. Także bandyci, dawajcie to co macie. U, to rozwalone, to ja dziękuję. Wow. Jeszcze tam jest jeden, super. U, schowek. Teraz muszę sobie z tamtym kolegą poradzić, tak? Nawet nie wiadomo skąd do mnie pruje. Za menda. Jeszcze moi sąsiedzi znowu odkurzają, ile razy można na tydzień odkurzać? Raz starczy chyba, nie? Dobra, ustrzelony. Jak amunicja zapalająca swoje bije.
Mam nadzieję, że ta burza to nie emisja. A nawet jeśli, to dla bezpieczeństwa zapiszę. Zaczekajcie sekundę, ok? Dobra, już jestem po dwusekundowej przerwie. Co on tu ma? Zestaw... Uuu, zestaw czyszczący. E, ten to ładnie do, doposażony był. A to co jest? S K S. Rozładuję i out. Jeszcze kibelek sprawdzę. Ewentualnie w razie misji zawsze w kiblu się można schować. Może. Może przeżyłbym. Coś jest, czy to jest... To nie, to jest element otoczenia. Się pogoda naprawi. A poczekajcie, bo już ja nawet nie wiem, czy głos mi się nagrywa. Niestety takie problemy są, jak się nie ma drugiego monitora, bo jest w naprawie. Także no, trzeba z tym żyć. W skrzyni nic nie było. Także bierzemy digla i biegniemy dalej. A tak z ciekawości zobaczę, to jest amunicja, naboje zapalające. Obrażenia wysokie, trzy, a cztery. Aha, ale no i tak miał płaszcz, więc i tak dostał po dupie i tak. Nieważne, czy ja miałem zapal- naboje gaszące, zapalające, czy jakieś inne. O, bardzo dużo da się z niego wyciągnąć. Super. Zadowolony. Mięso niby psa. Futra jeszcze nie znalazłem. Wam. O nie, no po prostu no nie. Także muszę dziada ominąć. Możliwie najszerszym łukiem. Bo raczej go nie zabiję, że on jest tak mocny jak w S G M-ie. To pozamiatane. Dobra, uciekłem. Jednak mnie nie dorwie.
Tu i teraz na dach. Oj, naprawdę! Musiałem wleść. Ale ja to jestem uzdolniony. Oczywiście pomijam ten fakt, że już mam zawał. Biegniemy jeszcze raz. Brykiety, brykiety, brykiety. Także trochę funduszy mamy. Czym jestem zdziwiony. Ale z zakupem pancerza wstrzymamy się, popytam innych stalkerów, jakie tutaj kombinacje stosowali, żeby nie wyjść na stratnego. To znowu wybuchu, tak? Mi się tylko zdawało. Buty i jakieś sztućce. Rzeczywiście bogactwo. Nie, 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 nie. Uff. Także latarka, nożyk. I jedziemy. Także może być tutaj coś w schowkach, jakoś poukrywane. Bo twórcy Misery też swoje dodali. Ale teraz trzeba być ostrożnym, żeby niczego nie przeoczyć. Dobra, jeden materiał jest. Jest rozwalona szafa i dookoła tej szafy radiowej nie ma nic. Ała. Głupie dziadostwo. Drugi komponent. Muszę zeskoczyć tak, żeby mnie nie usmażyło. Dobra, udało się. E, omijamy zielsko. I łapiemy płytki kowane. I tu jakiś lód. Słoiczek szklany. Kolejne płytki.
Tytanowy słoik, czemu by nie? Tu w tym piecyku nie ma nic. Może przejdę jakoś inaczej? Czy to dziadostwo się udało ominąć? Także jesteśmy dalej w cementowni. Głębiej. Zszedłem, ale jeszcze zobaczę, czy tutaj czegoś nie było, a było zielsko. A było, było, było. Tu bodajże jest anomalia, nie? Nie. Ale czemu czujnik tak krzyczy? Nie, tu nic nie ma ciekawego. Wszystkie materiały. Mam taką nadzieję. Już kolejny raz prawie się władowałem. Zamknij się, czujniku, co? Dziękuję. A nie, tu jeszcze na stole. Jest to gówno, trzeba ominąć. O dobra, jakoś mnie to bardzo nie zraniło. Ale już wyposażenie uszkodzone. Jak to zwykle bywa. Zabawię z tym zielskiem wiszącym. Jeszcze przejdę się na górę, może będzie coś ciekawego. Na górę, na górę. A na górze, a na górze nic ciekawego. Oprócz starej radiostacji. Z jakimiś tam rozładowanymi bateriami. Eee. Liczyłem na jakieś fajerwerki chociażby. Tu widzę, że nic z tego.
Hmm. Ale mgła. Czy tu coś jest? Bo tu zawsze były tuszkany i mam nadzieję, że ich dzisiaj nie będzie. Nie słyszę dziadostwa. Mogę zaryzykować. A nie, łazi to dziadostwo, nie, to nie będę nawet. Chociaż... Czemu nóż chce strzelbę? Można spróbować i zaryzykować. No, z tuszkanów można też coś pozbierać. Myślałem, że to jest tak małe, że z tego nie ma nic sensownego do zbierania. Dobra, mam nadzieję, że nic mi nie zaskoczy i jeszcze pożyję trochę. Bo serce niestety słabe. Po zabawie w zonie.